Tego jest dużo dosyć tutaj, to będę jak Boryna. Dzień dobry Państwu. Jestem przed swoją macierzystą uczelnią, Uniwersytetem Rzeszowskim. E, poproszono mnie o założenie łąki kwietnej. E, od dwudziestu pięciu lat e, zbieram nasiona łąk kwietnych. Kończę właściwie to zbieranie, bo nie mam na to czasu i siły. Natomiast na finiszu e, uczelnia mnie poprosiła, żebym założył tutaj właśnie łąkę kwietną i dzisiaj ją wysiejemy. Te łąki kwietne, które ja zbieram, to są łąki kwietne, różnią się od e, mieszanek z gatunkami obcymi. Tutaj są same gatunki rodzime, ewentualnie dawno zadomowione, które już od dłuższego czasu są w naszych ekosystemach. W tym miejscu wysiejemy łąkę jednoroczną z gatunkami, które kiedyś rosły w zbożu, takimi jak maki polne, chabry, bławatki, rumian, parę gatunków wyki, konkol. Zobaczymy, jak akurat zareagują na tą glebę, bo na przykład ta sama mieszanka może na jednej glebie dać dominację chabra, będzie niebiesko, na innej glebie da dominację maku, będzie czerwono. Pożytek z łąk kwietnych i w ogóle z roślinności łąkowej w miastach jest gigantyczny. Pierwsze jest to baza pokarmowa dla owadów i to nie tylko pszczół miodnych, ale także dzikich zapylaczy, dzikich pszczół, a także pokarm dla innych organizmów, motyli, chrząszczy, plus, pluskwiaków. Ja tu prowadzę zajęcia i rzeczywiście jak chodzimy tutaj po tych ulicach, to brakuje gatunków, tak? W okolicach też wszędzie wszystko jest wykoszone, nie tylko na terenie kampusu, ale także tutaj przy sąsiednich budynkach. Nasadzenia są, popatrzcie, jednogatunkowe. Mamy piękny rząd lawendy, czy jakieś tuje, czy róże, natomiast szukam różnorodności, tak? Bo różnorodność nas uratuje. Różnorodność biologiczna jest bardzo ważna dla człowieka. To, żeby nie, nie robić monokultur, tylko właśnie, żeby była różnorodność genomów w, w obrębie gatunków, populacji, różne odmiany zachowywać. A amerykański biolog Wilson nazwał to biofilią. My tak naprawdę kochamy inne gatunki, oczywiście dopóki nas nie, nie zjadają, ale kochamy być otoczeni bogatą, różnorodną przyrodą. Powiem jeszcze, że wiele gatunków bezkręgowców, owadów, pewnie prawie połowa to są tak zwane gatunki monofagiczne, które są w stanie żerować tylko na jednym gatunku albo tylko paru gatunkach roślin. I w momencie, kiedy właśnie mamy taką <clears throat> łąkę wielogatunkową, one mają szansę zaistnieć. Na przykład szczaw, który jest często na łąkach, jest rośliną żywicielską pięknych motyli czerwończyków. Jeśli nie byłoby szczawiu, Nie byłoby czerwończyków. I to jest tylko jeden z setek przykładów. Naprawdę prawie każdy gatunek rodzimy, który jest na przydrożu, na łące czy w lesie, jest właśnie jakimś gatunkiem takim ważnym, czy, czy wręcz niezbędnym do życia pewnych gatunków owadów. A teraz żyjemy w, w czasach nienawiści do owadów. To jest coś przerażającego właśnie, że my tak naprawdę powinniśmy wspierać owady. Owady, biomasa owadów żywi ptaki. Bez owadów młode ptaki się nie wyżywią. To jest cały skomplikowany ekosystem i właśnie gdzieś tam na jego dnie są rośliny, a wyżej są właśnie owady. A my powinniśmy zacząć kochać owady, także warto, żebyśmy tutaj właśnie kształcili studentów i dlatego ta łąka kwietna bardzo mi też pomoże w moich zajęciach.